Good evening. About the game, the first half, the Wisła was better in everything than us. We don't end good in the game, and we deserve to the finish of the first half. Of course, we create with 1-0, we can score also. But you know, if you don't play good, if you are not in the game, after come everything. And this is the consequence of our quality of the game that we don't exist in the first half, and also of our behavior, our aggressivity in the defensive way. The second half, we try to change the result. We try to give better image, we try to play better, we try to create more, and we try to score. We know with one goal in this game, in this championship, in Ekstraklasa, with one goal, even if you are winning 2 or 3-0, you can change the match. But unfortunately, the opportunities that we create in the second half, we don't score even one. And after, when the game we are waiting to score this one goal, we take the third goal, and after we take the fourth. Very easy, and finish the match. Finish the match. Congratulations to Wisła. It's a justice winner.
W pierwszej połowie prezentowaliśmy się źle, Wisła była od nas lepsza w każdym aspekcie, źle weszliśmy w to spotkanie. Prowadząc 1-0 w Ekstraklasie wiele może się wydarzyć, ale jeśli grasz źle, a my graliśmy źle, wtedy nic na to nie można poradzić. Prezentowaliśmy się rzeczywiście słabo, brakowało nam agresji, brakowało nam prowadzenia gry. W drugiej części spotkania staraliśmy się odrobić wynik, kreować sytuację, doprowadzić do sytuacji strzeleckich. Ta jedna bramka mogłaby nam pomóc, ale kiedy na nią czekaliśmy, Wisła strzeliła trzecią bramkę, a następnie czwartą i zamknęła spotkanie. To zasłużone zwycięstwo Wisły, była od nas lepsza. Gratuluję drużynie rywala.
Dziękuję bardzo. Trener jest do Państwa dyspozycji. Pan Robert Błoński. Proszę poczekać chwilkę na mikrofon.
Dobry wieczór, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Czy po najwyższej porażce Legii, odkąd trener Sa Pinto prowadzi drużynę i fakt, zważywszy, że strata do Lechii urosła do 5 punktów, trener jest pewny, że poprowadzi drużynę w środowym meczu z Jagiellonią? I drugie pytanie, po odpadnięciu z Pucharu Polski trener przekonywał, że w tamtym momencie Legia gra lepiej, bo ma o 3 punkty więcej niż w analogicznym momencie rok wcześniej. Dziś po 27 kolejkach ma 51 punktów, tyle co rok temu po 27 kolejkach. Jakie dziś widzi pozytywy w grze Legii względem tego, co było rok temu?
So, there are two questions. First of them is two questions. First of them is, are you sure that after the biggest defeat during your cadency, you'll be back Legia in the next game?
Will be what?
You will be still the coach Legia in the next game.
I hope, but I don't know. I'm not the president. Why you ask this?
Trener mówi, że nie wie, ma nadzieję, to decyzja prezydenta. I trener pyta, dlaczego pan zadał to pytanie.
You know something?
Dlatego, że Legia gra słabo po prostu wiosną w porównaniu z rundą jesienną. Nie widać postępu, piłkarze nie grają lepiej, ani formacje, ani zawodnicy nie stwarzają sytuacji, nie strzelają goli. No i to jest najwyższa porażka Legii pod wodzą trenera Sa Pinto.
Because Legia played worse, as Legia played in the previous round, and also as a team and play individually also.
No, it's his opinion. I must accept his opinion.
To pana opinia, trener to akceptuje.
But you don't answer what I ask. I think you have information, no? Confidential information you have.
Trener pyta, czy ma pan jakieś informacje z tym związane.
Huh?
Nie. Drugie pytanie. The second question is about your statement from few weeks that during the same part of the season, last season, Legia had 3 points more, and now we have the same number of points as in the previous season. And how do you explain? So, in your opinion, which aspects of Legia style is better than it was?
Not explain nothing. Is what I say. We play. We have the same points, and we lose against a good team who is also in this championship, and still 10 matches. I don't know if you remember, still 10 matches, and we are second. So Wisła today was better, but in the classification they still far from us. And they still have the same coach also. So we must continue working. We accept and the response of his defeat. And what I want right now is a reaction, because we have again a great match, a great game next Wednesday. And we want to offer to our supporters a winner to change this situation, these last results, and to continue strong to arrive to our goal, that is winning the championship.
Przegraliśmy dzisiaj z naprawdę dobrą drużyną, ale trener przypomina, że przed nami jeszcze 10 spotkań. Jesteśmy na drugim miejscu w tabeli. Wisła co prawda dzisiaj była lepsza, ale w tabeli jest za nami. Musimy kontynuować naszą pracę. Chcę zobaczyć reakcję drużyny. W środę czeka nas bardzo, bardzo ważny mecz. Kibicom należy się zwycięstwo i jako pewna rekompensata, jako forma nagrody za porażkę w dzisiejszym spotkaniu.
Michał Białoński.
Panie trenerze, chciałem zapytać, co się stało ze skutecznością pana zawodników, bo w mojej opinii Legia Warszawa miała dzisiaj przynajmniej sytuację na jednego gola. Carlitos mógł ze dwa razy strzelić, Kulenović miał sytuację. Czy to jest kwestia mentalności, czy formy fizycznej?
Yeah, like I said, when you don't score, you can't have results. And today we are not good, but we have chances to return to the game, and with one goal, when it's 1-0 or even when it's 2-0, we can return to the game. But today is not our day, and we must accept, but also we must now analyze this game, analyze why, and correct in these 2-3 days that we have to recover and to train, to try to correct immediately to the next match.
Kiedy nie strzelasz, nie ma mowy o dobrym wyniku. Przy stanie 1-0, trener jeszcze raz powtarza, mieliśmy swoją sytuację, co mogło się obrócić na naszą stronę, ale to zdecydowanie nie był nasz dzień. Musimy to zaakceptować, zanalizujemy to spotkanie. Chcemy zauważyć, chcemy odkryć to, co się wydarzyło. Przed nami krótki odpoczynek i przygotowania do następnego spotkania.